No, jesteśmy, tak, zaczynamy. Call of Duty World at War, seria Call of Duty World at War i w ogóle będzie teraz taki maraton Call of Duty World at War, tylko Call of Duty World at War, bo tak sobie wymyśliłem i wybór misji Semper Fi, normalny i szybko już zaczynamy kampanię, fabułę. Jakiś tam filmik, no co to jest World at War? No bo to jest taka mniej znana część Call of Duty, ostatnia drugowojenna, tak prawdę mówiąc.
Makin Atoll. More than sand, trees, and a small jetty.
Nie jest wybitną częścią, jest dobrą taką rzemieślniczą robotą wykonaną przez studio Treyarch, odpowiedzialne za najnowszego Call of Duty Black Ops 2. No i w tej grze tak się dzielimy między frontem pacyficznym, tak jak tutaj widać po tym panu, że jest zdecydowanie Japończykiem, i także front radziecki. No i obecnie jesteśmy chyba tak jakby uwięzieni i ktoś tutaj się będzie znęcał. O, ale ta zniewaga krwi wymaga. Aż żal patrzeć. No, no, no. Ale jak taka bierna ta akcja jest bardzo. O, i właśnie to jest element, z którego głównie zasłynęła ta gra. Mianowicie brutalność, jaka w tej grze panuje. Uuu! I oto nasz wybawiciel.
You're okay.
Dobra, dobra, dobra. Bo tak sztucznie gadam bardzo.
We're gonna make them pay for what they've done.
No puść mnie, chcę karabin. Bym sobie wziął taką śrutówkę. Ale mi ją weźmiesz, Sullivan, co? No właśnie. Dobrze, weźmy tego daremnego PM-a. Szybko przeładować, ale niewidzialne ściany. Szkoda, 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 szkoda. Dobra, dobra, dobra. Let's go! A jaki ładny teleskop. No i ruszamy i tutaj skrypt. I po skrypcie. I biegniemy dalej. Jeden Japończyk. Drugi Japończyk. Coś się dziwnego dzieje. Tempo natarcia niczym błyskawica. Teraz wyskoczy, teraz będzie skrypt.
Ale powinieneś przeżyć. Czyżbym oszukał system? No, przeżyłeś. Ha, udało mi się. Dobrze, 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 dobrze. Ruszamy pełnym tempem niczym legendarna 7. Dywizja Pancerna. Do przodu, do przodu, do przodu. Can't stop. Jak utwór Red Hot Chili Peppers. No okej, i od razu Tomek. Stary, poczciwy Tommy Gun. I zbieramy wszystko dookoła. I ruszamy dalej do przodu. Wybacz, stary, magazynka mi brakło. I raz, cia, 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 cia. I jest pięknie. Dobrze, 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 dobrze. I już rozwaliłem pół wyspy jako jednoosobowa armia w postaci Johna Rambo i jego Tomka.
Eyes peeled.
I teraz, o, nasi koledzy już są aż tak bardzo do przodu. Ho. Nie da się zauważyć, iż tutaj jest taka linowa pułapka i że jak się tam nadepnie, to będzie takie fsz i pewnie będzie boom. Będzie boom, bo ja już tą grę przechodziłem. Oczywiście wróg, jak to zauważył jeden z moich poprzedników robiący materiał z tej gry, średnio się nami interesuje i raczej atakuje naszych kolegów. Ale dobrze, lecimy do przodu, gdyż taki jest cel tej gry. Cały czas być do przodu, ale no biegnij, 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 biegnij. Tempo, właśnie, tempo, to jest teraz się ważne. Pistolet, mam cudowny pistolet, który wygląda tak trochę jak... nie wiem jak co wygląda. I łapcie granat jeden, łapcie drugi. Jeszcze w lampę strzelam, ale chyba nie donosi. Dobra, dobra, dobra. I raz, tak, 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 tak. Lampę zgaś. Ale to mnie poniosło. Komandosostwo. To tam więcej granatów. More grenades. Ups. Dobrze. I ruszamy znowu tutaj czerwone wybuchające beczki. I raz, i dwa, i trzy, i wszystkie granaty się wciepałem. Wszystko wybucha. Szybko zgasić światło. Szybko, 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 bo jest loading screen. No i o Jezu, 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 ile tu się dzieje. I zaś, zaraz, i zaś, tak, zaś. To once more, once more, again. No i od razu tak, tutaj szyszunia. I szyszunia, i szyszunia. I gasimy żarówki.
Middle one's mine. Go!
O, tam babeczki poszły.
Take out that spotlight.
Okej. I snajper też, i hyc. I spokojnie eliminujemy poszczególne punkty oporu przeciwnika. I tak jak to się powinno robić, na spokojności wszystko załatwić. Biegamy, szybkie przeładowanie i przechodzimy na drugą stronę i ruszamy w kierunku adwersarza. I teraz tutaj każdy punkt oporu trzeba tak spokojnie wszystko wyczyścić. Teraz chyba już, przepraszam. O, no właśnie. No i to. I zlikwidowaliśmy wszelkie opory przeciwnika przed naszą bytnością tutaj. Ale dobrze, dobrze, bo tu tak nudzę do przodu.
Listen up. I want to get through the rest of this quick and clean.
Polecamy się do przodu.
You hear me? Quick and clean.
Szybko i bez problemów. Uuu, tutaj jakieś piękne zwłoki. A ja się zaczaję, bo te zwłoki...
What the hell? Who took these guys out? Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
Nie wiem.
Ambush! Move! Move!
Buch! I zaś poszli spać. A, chodźcie. Chodźcie. Parszywe nędzinie. Czy naprawdę każdemu po kolei trzeba tłumaczyć, że jak już kurczę się położyło spać, się nie wstaje? Tak a propos, no to tak zapytam, tak trochę rozszerzymy tutaj kontakt z widzami. Jak wam minął koniec świata? Mnie osobiście siedzenie w szkole bardzo ubawiło. Trochę piromanii było, ale tak, a dla osób znających mnie osobiście to będą rozumiały, o co chodzi. Wieża Eiffel te sprawy. No ale nieważne, my tutaj musimy się skupić na grze, gdyż skrypty nieustannie nas... O, ho, ho. Ale co? Dobra. Tylko proszę już po tej... God damn it. Dobrze.
What the hell? Who took these guys out?
Granat będzie za 3, 2, 1.
Radio command. Find out if another unit came in ahead of us. Ambush! Move! Move!
Hopsaj. I buch, i buch, i buch. I ta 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 ta. I tak bym teraz pośpiewał typu lecę, bo chcę, ale amunicji nie mam, więc B. I zaraz zaś padnę trupem. Żywym trupem. Nie może, nie dobrze. Takie robienie szumu to mi szkodzi ewidentnie, więc zacznijmy to spokojnie, rozegramy. I kolejny greenie będzie za 10, 9, 8, 7, 3, 2, 1, boom.
What the hell? Who took these guys out? Radio command. Find out if another unit came in ahead of us.
Haha, 7, 8, 9. Zapomniałem więcej o czwórce.
Ambush!
Wszystkie granaty, jakie mam, wyciepałem.
Dobrze, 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 spokojnie, spokojnie. Minął pierwszy atak i teraz możemy zacząć się ostrzeliwać. Adwersarz nieustannie naciera z północy i zachodu. Jednak nasz niezawodny pistolet daje sobie radę nawet z takimi oponentami. Szybkie przeładowanie i już ruszamy do natarcia, ładując, dzierżąc w ręce potężnego Thompsona kaliber 45 setnych cala. I teraz adwersarz na północy. Are you alive? Właśnie, are you alive? Czy przeżyłeś? Takie to było? Nie wiem. Nie znam się na angielskim, ale już nacieramy do przodu. Tutaj zaś niewidzialna ściana blokuje nam dostęp do naszych przeciwników. Szybko czyścimy. A gniazdo karabinu wyczyszczone. I hyc za worek.
Compound's just ahead. Keep moving.
Ej, wychyl się.
Robot, start the truck! Miller, use your knife and put a hole in that barrel.
Ale ja tu jest. Lum. Płyń! I potem mówią, że ceny ropy osiągają zawrotną cenę ropy.
Squad's landing over there on the right.
No bo jak kapitan każe nam wziąć całą ciężarówkę benzyny i wywalić gdzieś w cholerę, tylko po to, żeby ledwie tutaj się tak flaga tak powiewała japońska nadpalona. A tutaj wszystkie nadpalone japońskie flagi tak wyglądają. To jest tak, to jest wybuchająca beczka. Kolejna porcja benzyny pójdzie się baryłka. Dokładnie tak to się powinno profesjonalnie nazywać, miałeś nie być. Młody. Dobrze, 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 szybciutko do sklepu. Puść mnie przodem, to ja zakładam amunicję. Znaczy bombę. Okej, przeszukajmy najpierw całą lokację. No i nie dziwota, że nic nie znalazłem. Ale dobrze, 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 tam potem, jak Counter Strike. Szybko, szybko, szybko. Zakładaj bombę DDoS 2 punkta. Nigdy nie grałem w CS-a, wybaczcie. Albo nie, wybaczcie. Do przodu, do przodu, do przodu. A spróbujmy tamtędy. Ej, czemu ta wieża nam nie pozwala się przemieszczać? Czy musimy iść tylko jedną słuszną drogą? Nie, to najpierw wyczyszczę cały obóz z Japończyków. I został mi tylko pistolet tutaj. Muszę się położyć. Because I'm dying. Szybko. Dobra, nie. To nie był mój najlepszy pomysł. Szybko, szybko, szybko. Tak, koniecznie. Ten granat musiał wybuchnąć akurat przede mną. I akurat na mnie musiał się rzucić ten cudak z mieczykiem. Ale ja muszę przeżyć.
Tak kilkukrotnie, ale to zaraz wam powiem o moim refleksie.
Okay, we're leaving.
Ładujemy się na łódkę, odpływamy.
You're gonna be okay. Just hang in there.
Taka refleksja. A co z tymi, którzy tam
Where's the fireworks?
Tell me those charges weren't duds.
zostali?
They better not be.
Poświęciliśmy dwóch żołnierzy tylko po to, żebyśmy mogli sobie spokojnie odpłynąć na tym kuloodpornym, pancernym pontonie. No cóż, tak by to wyglądało. Nie no, chyba kontynuować czy nie kontynuować? Który, jaki czas, kurczę, nie mierzę czasu.
We're heading up on the landfall on Peleliu Island.
Nie wiem.
No people around
Dobrze, kontynuujemy, najwyżej potniemy na dwie części.
Take the airfield and
Co nie będziemy zająć lotnisko, zakłócić linie zaopatrzeniowe i bum, i bum, bum.
faces.
Tach, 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 tach.
New guys like Miller, Sergeant Sullivan, and myself.
Guadalcanal. Archipelag, jak to się nazywało?
We're known as the old breed.
Zapomniałem.
We're not even out of our 20s.
Okej, czyżby to było Peleliu? O, Peleliu, tak, Peleliu.
It's time.
44, o, to już jest 15 września, to już jest po lądowaniu w Normandii.
Good luck, all of you. This is it, Miller.
Taki piękny okręt.
Okay, keep it together and we'll get through this in 3 days.
Joel? Joel, co ci? Niewyraźnie wyglądasz, stary. Easy. Easy, easy, man.
There they go.
Keep calm.
Bastards ain't gonna know what hit them.
Jak epicko.
Navy's been bombing the hell out of the island for 2 days straight.
I
Miller, if you hit any resistance on the beach, you get on that radio and call for immediate missile support.
tak wszystko zaatakujemy. Pięknie.
Don't think twice.
Tutaj akurat ta misja powala rozmawiam, to jest prawda.
I want you on the beach and at that tree line ASAP.
Wstęp jest przecudowny.
You're on point as we move inland.
Got it.
No, można się... Taki tworzy dość klimat. Uuu, leci. Fuh.
Fuck. East Ridge.
I kometa!
There's a point.
Stay with it, Marine.
Znaczy, no co możemy zaobserwować na wyżej załączonym obrazku?
Everyone,
Iż tutaj jeden okręt, drugi, trzeci, pełno i mniejszych jednostek samolotów, wszystko lata, wybucha, rozbryzgi, efekty cząsteczkowe, normalnie żyć, nie umierać.
you hear me?
A Joel dalej wygląda tak, jakby zjadł coś nieświadomego na mieście.
Hang in there, kid. Get off this thing!
Ale jednak brakuje tutaj jednego motywu. Mianowicie nie ma żygu. Tak wiem, taki gimbusowe, ale jednak nie ma żygu. A po przepłynięciu takiej burzliwej drogi to jednak choroby morskiej mogli się nabawić. O, snajper. Ups. Ale taka jedna... Jak mieliśmy opuścić rampę, skoro w tym okręcie nie ma rampy i wyskakuje się z boku? Tak mi się pamięta.
Plan's gone to shit! Tojo's got a defensive line beyond the tree line.
Co? Tak, okopali się, wiem.
Fire tearing up the beach.
Gdyby się nie okopali, to by to nie było takie proste. Chyba że chodziło o tylnią rampę, przyjrzyjmy się zaraz.
Call in rocket strikes on those positions. Now! What are you waiting for, Miller?
Ej! No, musiało. A, no z tyłu jest rampa.
Call in those rockets!
Stary, prawie mnie rozjechałeś.
Onto the beach!
Dobra. Dzień dobry, zapraszam, zamawiam pepperoni na grubym nie, na cienkim cieście i sos do tego czosnkowy.
Get on that damn radio! We need rockets on those MGs ASAP!
Tak, już podaję adres. Biała plaża PLL-u. Telefon, znaczy taki duży, zielony.
Torn to shreds here! Call those rockets!
Już zamówienie przyjęte, cieszę się.
Where are you going? We need those rockets!
I one mają działa. A on też ma działa, a on nie ma działa. Leci pizza! O, panowie przegięli z pepperoni, zdecydowanie. Ale idziemy do przodu. Wow. O, mamy bagnet. I płyń! I płyń! I jesteśmy już tutaj.
Don't let them get a fix on you!
Teraz swobodnie mogę przeprowadzać. Dziękuję, że mogę swobodnie przeprowadzać ataki rakietowe. Zobaczmy, co tutaj...
That rocket strike should have softened them up.
Ukrócę ci męki.
Find the Sarge!
Wybaczcie panowie, ta gra jest brutalna.
Shit.
PEGI 18, jakbym powiedział. Znaczy, ta gra ma PEGI 18, więc easy, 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 easy. Już i tak nie żył, po co dajesz tym świństwem tam w niego.
Fix bayonets! Use them if you have to! Pick it up! Push through their lines!
Flank left around the bunker.
Czy ty do mnie biegłeś? Ha, jestem taki brutalny. Co tu jest? Arisaka. Arisaka! O!
Miller, take it out!
Cięcie arbuza. I pistolet i Arisaka.
Keep it tight!
No ja w głowę tylko. Dobrze. Ale teraz, tak, pizza. Ale teraz zwróćmy uwagę na coś innego. Na chwilę zamilknę i posłuchajcie tego pięknego, w moim zdaniem, soundtracku. Te wybuchy. Patrzcie. Jest tej, tak trochę tego, jakby to nazwać, takiej wschodniości, ale jest też twarde brzmienia gitary elektrycznej. No, mój soundtrack mnie osobiście się podoba i zawsze mi się podobał. Powiedziałbym, że jest lepszy od gry. Jeżeli można by to tak uznać. Chociaż walorów artystycznych to tak porównywanie takiej krwawej gry, no jednak jakby się niektórzy sprzeczali. Gry to jest sztuka, to trzeba powiedzieć. Niektóre są naprawdę takimi Monalizami, na przykład Journey. Znaczy, no, znaczy Journey, o kurde. Zbyt dużo koncentruję się na takim oku, no ale to chyba dobrze się z tym czuję, że tak fajnie teraz mi się zaczęło gadać o świecie takim growym i okołogrowym. Poszedł. Journey, to w tym roku wyszła taka gra na PlayStation 3.
Taka właśnie, takie artystyczne dzieło. Wypad, wypad. Bo wyjmę Colta 1911. Kultowa broń. I wbiegnę tutaj. I tutaj mnie możecie polubić. Dobrze, przeładowany Colt. Dobrze, chyba muszę padnąć. Tylko żeby mnie ten granat nie zabił. Dobrze, nie urąbał mi głowy. I teraz lecimy do przodu, podpalamy beczułkę, chowamy się tutaj za tym czymś. O, tak, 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 śródshot. Szybki reloading. Uwaga, lecą pastylki na gardło. Chyba dostałeś coś w szyję. Dał se. Ten pan jest taki. Pokazałbym, ale jako że nie mam face, nie ma kamery. Spadaj! Chodź. Jeszcze jacyś oponenci? Mam nadzieję, że nie, bo jeżeli tak, to właśnie uruchamiamy skrypt. Zaraz uruchomię skrypt. W ogóle się nie spodziewałem. I na co ci to było, biedactwo? Wchodzimy do bunkra. A tu nie ma nic. Tylko ślady po Japończykach. Jak mówię spadać, to spadać. I greenie.
Get in there!
Okej, chwila.
See if you can get a flanking position!
Tak, tego mi było trzeba. Granatu i pizzy. A ja ruszam do przodu, aby siać zamęt, sianie zamętu. Okej, dzięki. Tu właśnie, okej, ale wróćmy do takich tematów okołogrowych, bo o tym mi się fajnie naprawdę opowiadało. Od dupy cię zaszedłem. Gry takie artystyczne, no to indie games to głównie takie gry artystyczne. Leż gościu. Co jeszcze z takich ciekawych? Z punktu widzenia takiego właśnie... Ty, dziadu, z punktu widzenia takiego artystycznego to bardzo ładnie wygląda Borderlands. No, nie jest konwencjonalnym rozwiązaniem, aby gry miały grafikę kreskówkową. Znaczy The Walking Dead ma taką, to jak komiks, tak? Utrzymuje konwent tego, co przedstawiał oryginał i karta. Ale karty to się tam do trybu multiplayer. Szybki reloading. I wchodzimy do kolejnych systemów umocnionych. O, śrutuwa i zamknięte powiem CQB. I o właśnie, a propos CQB, bo ostatnio tak opowiadałem, Close Quarters Battle. No nie mów samobójco, wysadziłbyś mnie, dziaduwo jedna szpetna, przebrzydła. Dobra, wchodzimy do budynku.
Roebuck, Miller, good work!
Dobrze, dziękujemy. I po drabince.
O, te rozbryzgi krwi. Gra jest brutalna. No ale to już powtarzam się, jestem zapętlony. I szybko zamawiamy pizzę, bierzemy karabin. Moździerzy nie będzie. O, no, dziękuję. No, czekoladę. Dostałem czekoladę od brata. No ale dobra. Dobrze, już jestem. I kolejna pizza. Szybki karabin. Tutaj i chyba już wszystko załatwione. No i tamten czołg już załatwiony. Nie wiem, jak to się czyta. I szybko tutaj. Gustlik, dawaj przeciwpancerny. Ale jestem drętwy. O, ho, ho. Nie no, takie drętwe tematy to jednak mi lepiej chodzą.
Outstanding, Marines. Out fucking standing.
Załatw.
Everyone, on me.
O tak. No i no, to już będzie definitywny koniec na dziś. Mam nadzieję, że nie było dramatycznie, że taki ciekawie się dzisiaj rozmawiało, naprawdę rozmawiało.
What now, Sarge? Secure the surrounding area. Wait for the Major's orders.
Taki monolog jednak zdecydowanie.
Soon, Pulaski.
Tematy okołogrowe, no, artystyczne gry, widok, o kurde. Ale na to chyba nie miałem większego wpływu. Nigdy mi się nie udało Sullivana uratować. No więc co, no, mam nadzieję, że będziecie mi towarzyszyć przez następnych kilka odcinków w tej serii. No i że zmieszczę się w tym dość napiętym czasie. Misji nie jest dużo, no, ale nie wiem, czy wystarczy mi czasu do 2 stycznia. Jutro kolejna misja lub dwie, w zależności jak długo to zajmie. Dzisiaj było dość szybko, do tego były dwie misje. No i co? No i do zobaczenia jutro przy tej samej grze, przy tej misji, która właśnie się ładowała. I mam nadzieję, że będziecie czekali. To był Call of Duty World at War. Ja jestem Papier i pozdrawiam.